Skończyliśmy już serię z piłkarzami i konceptami. Jeśli chciałbyś lub chciałabyś zobaczyć jeszcze jakiegoś piłkarza i dopasowany koncept do niego, to daj znać w komentarzu, a ja chętnie zajmę się jeszcze takim filmem. Dzisiaj przedstawiam wywiad z piłkarzem, który zagrał ponad sto osiemdziesiąt meczów w Ekstraklasie, był mistrzem Polski z sezonu jedenaście dwanaście i reprezentował barwy takich klubów jak Ruch Chorzów czy Zawisza Bydgoszcz. Przed Państwem Piotr Stawarczyk.
Dziewięćdziesiąta minuta spotkania, trzecia bramka dla Ruchu. Jej autorem grając numerem drugim Piotr, Piotr, Piotr.
Jest już z nami pan piłkarz Piotr Stawarczyk, sto osiemdziesiąt pięć meczów w Ekstraklasie.
No to lecimy.
Jak na to patrzysz z perspektywy czasu i co o tym myślisz? To jest może szczyt twoich możliwości, czy z perspektywy czasu patrząc mogłeś osiągnąć więcej? Jak na to patrzysz?
To znaczy, można by sposób popatrzeć na to z dwóch stron. Wiadomo, z jednej strony ja na pewno mogę być zadowolony z tego, ile spotkań zagrałem, ile lat byłem na poziomie ekstraklasy. To z tego powodu na pewno mogę być zadowolony, patrząc na lata młodzieńcze, gdzie dorastałem, wychowywałem się jako trampkarz, powiedzmy junior w Wiśle i wtedy nie należałem do, że tak powiem, orłów. Nie zawsze grałem w pierwszej jedenastce, raczej byłem czternasty, piętnasty. To z tego powodu mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, że doszedłem do poziomu ekstraklasy i rozegrałem w niej tyle spotkań. Natomiast z drugiej strony uważam, że jak już jest, byłem na tym poziomie przez tyle lat, to powinienem się na nim utrzymać dłużej. A myślę, że stać mnie też było na to, więc właśnie z tej drugiej strony mam, odczuwam pewien niedosyt.
No rozumiem, okej. Czyli jesteś y, zadowolony, ale z taką nutką niedosytu jest, jest to takie, taka chęć zdobywania więcej.
Dokładnie, dokładnie, bo ktoś z zewnątrz może powiedzieć właśnie, że osiągnąłem dość dużo, że tyle lat grałem w Ekstraklasie, rozegrałem tyle spotkań, natomiast sam po sobie czuję, że jak już doszedłem do tego poziomu, to powinienem z niego więcej wycisnąć.
Wspomniałeś o tym, że byli od ciebie zawodnicy lepsi i zawsze byłeś czasami na końcu wybierany w składzie. I gdzie są teraz ci zawodnicy, którzy teoretycznie mieli większy talent od ciebie i powinni więcej osiągnąć?
To znaczy, no wielu z tych zawodników wtedy wyróżniających się na ten moment są anonimowi dla polskiej piłki, więc nie będę ich tu wymieniał z imienia i nazwiska. Natomiast często tak jest. Nie tylko zresztą na moim przykładzie, że osoby, które nie były powiedzmy topow-, topowymi osobami i mega talentami w wieku juniorskim, dochodziły wyżej niż te osoby, które miały teoretycznie dużo większy talent.
Mhm, rozumiem. Wielu zawodników, takich młodych zawodników, wkracza w taki moment, w którym muszą się martwić o pieniądze, bo nie grają na tak wysokim poziomie, aby z tego się utrzymywać, a chcą dawać siebie sto procent w piłce. I jaka rada jest na tym? Czy może powinni się utrzymywać na swojej rodzinie, czy może powinni mimo to zacząć jakąś pracę i zbierać swoje pieniądze?
No, w jakimś tam stopniu i do któregoś momentu wiadomo, nie ma innego wyjścia, trzeba się opierać o możliwości rodziców. Natomiast im szybciej i szybciej ktoś dorośnie do tego, żeby sam zadbać o swoje bezpieczeństwo, o, no, o jakieś zarabianie, zarabianie pieniędzy, to tym myślę, że szybciej je doceni Doceni też być może swoją cięższą, ciężką pracę, a to na pewno gdzieś tam zaowocuje też pewnie w przyszłości, lepiej gospodarując pieniędzmi i ceniąc sobie to, co już później uzyskają, co zarobią.
Mhm, rozumiem. Jest to kanał poświęcony głównie taktyce, a więc zapytam o wybitnych trenerów, wybitnych polskich trenerów, których miałeś okazję, z którymi miałeś okazję współpracować w swojej karierze. I pytanie dalsze, co oni, jakie oni mieli metody, może niektórzy mieli jakieś dziwne metody, albo jakieś triki taktyczne. Co o nich powiesz, o tych trenerach? Tutaj mam zapisanych na przykład Waldemar Fornalik, Franciszek Smuda, Jacek Zieliński czy Michał Probierz. Co oni mieli, jak, czy jak któryś z nich miał jakąś, jakąś taką cechę inną, wyróżniającą się?
Z tych trenerów, co wymieniłeś, no na pewno się różnił, tak? Chociażby porównując Michała Probierza i Waldemara Fornalika, którzy, od których dużo, dużo czerpałem. Z Michałem Probierzem miałem styczność na samym początku i mojej przygody z takim profesjonalnym seniorskim poziomem, jak i trener Probierz, to też był jego start w zasadzie w trenerce, takiej też seniorskiej na poziomie ekstraklasowym. A już, już wtedy można było od trenera Probierza wyciągnąć dużo, dużo ciekawych rzeczy. Zwracał mocno uwagę na, na detale, na podejście też, żeby nikogo się nie bać. I był żywiołowo reagującym, temperamentnym człowiekiem, trenerem. Natomiast właśnie Waldemar Fornalik miał bardzo duży spokój w sobie. Potrafił bardzo często na chłodno, ze spokojem oceniać sytuację. Więc no, to jest przykład, że każdy z tych trenerów się różnił i od każdego można było coś, coś wyciągnąć. Inna osoba, Paweł Janas, też z dużym spokojem dawał dużą wolność zawodnikom, piłkarzom, też oddawał pole do popisu trochę swoim asystentom podczas treningów, także każdy był Troszkę, troszkę inny pod względem charakterologicznym.
Mhm, rozumiem. No, bardzo ciekawa lista, jeśli chodzi o trenerów. A teraz y, pytanie o takie już typowe rzeczy związane z taktyką. I teraz jest, są takie modne powiedzenia jak koncepty, czy jakieś wsparcia i tego typu inne rzeczy. I jak ty na to patrzysz, na te takie aspekty i właśnie wyróżnianie ich? I czy może w młodości albo podczas swojej kariery jakiś trener albo inny zawodnik y, wspomniał ci o nich? Czy dowiedziałeś się z nich o, o tych aspektach ze szkoleń, czy właśnie podczas twojej kariery piłkarskiej?
Wiadomo, piłka nożna się zmienia, coraz bardziej zwraca się uwagi, uwagę na szczegóły. Może czasami za dużo i za często. Nazewnictwa, czy to trenerskiego, czy no, które obcuje w szatni. Kilka tego typu właśnie powiedzeń, jak wsparcie, czy wprowadzenie do skupienia. No też wszystkie rzeczy funkcjonowały w przeszłości, tylko powiedzmy, że była troszeczkę inna ich nazwa, tak? Na to wszystko było wiadomo, zwracana uwagę, tylko w innym nazewnictwie.
Mhm, czyli nie było wsparcia do skupienia, tylko po prostu prowadź piłę, naprowadzaj.
No już w tym momencie nie pamiętam dokładnie, jak to było określane, ale tak, na pewno, żeby skupić uwagę przeciwniku, a na sobie, czy w sumie troszkę podobne, tak, ale nie było to ustandaryzowane.
No, rozumiem. Jest y, wielu zawodników, którzy właśnie w niższych ligach y, bardzo się wyróż- wyróżniają, czy to taktyką, y, czy to jeśli chodzi o właśnie taktykę, takie myślenie na boisku, technikę, nawet fizyczność i mentalność. Niby mają te rzeczy takie, żeby grać na najwyższym poziomie, jednak nie grają na tym najwyższym poziomie i siedzą cały czas w niższych ligach. Ym, Jakie jest Twoje zdanie? Co ich, co odróżnia tych zawodników, o których właśnie wspomniałem, od profesjonalnych graczy?
Mam okazję często obserwować niższe, niższe ligi. Nie brakuje oczywiście dobrych, dobrych zawodników. Sam obecnie gram na czwartoligowym poziomie. Zaczynając karierę też Grałem w czwartej, w czwartej lidze i zawsze znajdowali się zawodnicy o wysokich umiejętnościach, czy to technicznych, właśnie tak jak mówiłeś, czy taktycznych. Powodów, czemu się nie przedostają, pewnie jest, pewnie jest dużo. Na pewno jak jeden ma umiejętności, to komuś brakuje głowy albo wiary w siebie, wiary, że może tam dojść, samozaparcia. Innym troszkę brakuje szczęścia, gdzie też jest ono niez, niezmiernie, niezmiernie ważne, żeby na swojej drodze właśnie spotkać poprzez swoją pracę takie osoby, które uwierzą w kogoś i wiedzą, że można za nich, za nich ręczyć. Może to jest właśnie to szczęście, żeby znaleźć i spotkać na swojej drodze taką osobę, która wyciągnie do kogoś rękę i, i po prostu pociągnie, pociągnie gdzieś na ten wyższy poziom, tak.
No dokładnie. Piłka nożna, szczególnie na niższych poziomach, jest bardzo, bardzo decyduje szczęście, czy to o wyniku, czy o samej grze.
Ja, tak, no natomiast sam system na pewno tutaj też nie jest doskonały. Brakuje tutaj na pewno jeszcze obserwacji zawodników na tym niższym poziomie. To bez, bez dwóch zdań. Teraz z roku na rok myślę, że ta sytuacja się polepsza, natomiast kilka lat wstecz no ciężko mówić o jakimkolwiek kolwiek scoutingu. Myślę, że to tylko albo w większości. Dobrze by było, żeby się w Polsce to też poprawiło.
No, my nad tym pracujemy właśnie.
Dokładnie, dokładnie jesteśmy.
Dokładnie. Jest rozwój najważniejsze. Em, Twoja pozycja to środek obrony i na pewno znasz się też na grze na boku obrony. <laughs> Pewnie ogólnie znasz się na grze, ale specjalnie na boku obrony i środku obrony. I tutaj jest pytanie do też od, od młodszych zawodników. E, Jaka jest najważniejsza cecha na środku obrony albo właśnie na bokach? Czy odróżniają się te pozycje jakoś, czy łączy ich, łączy je wspólna cecha?
Wspólne cechy na pewno, na pewno łączą. Jedną z nich na pewno jest umiejętność czytania gry, przewidywania, co przeciwnik może zrobić, jak się zachować, kiedy i w jaki sektor boiska będzie podawał piłkę. No to w zachowaniach defensywnych na pewno, na pewno bardzo pomaga. Natomiast Mimo wszystko sam środek obrony i bocznego obrońcę bym też delikatnie rozgraniczył. Na pewno boczny obrońca musi być bardziej wybiegany od środkowego obrońcy. Większe powinien mieć inklinację do, do gry ofensywnej. Wiadomo, częściej musi w nich uczestniczyć, musi umieć dobrze, powinien, powinien dobrze, dobrze dośrodkowywać. Natomiast środkowy obrońca już, już niekoniecznie. Wiadomo, dobrze by było, żeby potrafił, ale głównymi umiejętnościami gdzieś tam są środkowego obrońcy już będzie same zachowania defensywne, więc tutaj aż takich dużo, dużych inklinacji do gry ofensywnej nie potrzebuję.
Mhm, rozumiem. Em, Grałeś w Ekstraklasie, w wielu klubach na najwyższym poziomie i spotkałeś tam na pewno wielu dobrych zawodników. I jacy zawodnicy zrobili na tobie największe wrażenie, jeśli chodzi o na przykład technikę czy taką inteligencję boiskową? Czy byli tacy, co się wyróżnili jakimś, jakimś takim aspektem?
To znaczy na swojej drodze yy, no wielu takich yy, dobrych zawodników yy, spotkałem. Jeśli chodzi o, yy, może powiem, partnerów yy, z drużyny, no to też to duże nazwiska jak Marek Zieńczuk, Łukasz Surma, Marcin Malinowski. No, postacie znaczące dla polskiej piłki, którzy oni dopiero właśnie mogą się pochwalić wielką ilością rozegranych spotkań na poziomie ekstraklasy i nie tylko, nie tylko ekstraklasy, więc można było na pewno wiele rzeczy podpatrzeć od nich. Czy jeszcze we wcześniejszych latach, jak wychowywałem się w Wiśle Kraków, byłem czy w drużynie juniorów, czy w drużynie rezerw, gdzie Wisła Kraków była wtedy potęgą w kraju, gdzie tu wymienię nazwiska Arkadiusz Głowacki, Marcin Baszczyński, Mirosław Szymkowiak, Tomasz Frankowski, Maciej Żurawski, Kamil Kosowski. Czasami byliśmy zapraszani na treningi z pierwszą drużyną, więc no było kogo podpatrywać i od kogo czerpać.
Może nie, nie, może nie umiejętności, bo wiadomo, samo podpatrywanie nie wystarczy, ale było na kim się, na kim, na kim się wzorować.
Czerpać wiedzę. Wzorować, dokładnie. E, ci zawodnicy na pewno byli, byli liderami takimi drużyny i ty takim po czasie też na pewno się stałeś. I tutaj stąd pytanie, jak właśnie być takim liderem, jak może podpowiadać młodszym zawodnikom lub mniej doświadczonym zawodnikom, jak wywierać na nich pozytywny wpływ, aby to faktycznie działało.
Ja jestem zwolennikiem raczej merytorycznych podpowiedzi, pojedynczych jakichś sytuacji boiskowych, czy to w trakcie meczu, czy już po meczu, czy po treningu. Raczej skłaniam się ku takiemu, ku, ku takiemu rozwiązaniu. Myślę, że ono ma długofalowo lepsze efekty niż zrobienie przysłowiowej suszarki jakiemuś zawodnikowi. Myślę, że ja się tym charakteryzuję i mam nadzieję, że podczas mojej przygody pomogłem wielu zawodnikom w ten sposób, którzy się dobrze czuli obok mnie na boisku. I myślę, że tylko w ten sposób można zdobyć autorytet, ale też i szacunek, bo myślę, że te dwie cechy się powinny łączyć.
Hmm. No dokładnie, taka merytoryczna wiedza jest, myślę, ważniejsza niż przysłowiowa suszarka, jak to powiedziałeś. Um,
Tak jest, no. Myślę, że tak. Wiadomo, że od czasu do czasu, jak do kogoś mówisz po raz dziesiąty i nie dociera, może warto czasami podnieść głos i użyć mocniejszych słów, ale generalnie nie, nie, nie opierać się tylko na tym.
dokładnie. Mhm. E, wracając do początku naszej rozmowy, mówiłeś, że byli w młodości zawodnicy o wiele lepsi od ciebie, ale w ostateczności nie osiągnęli takiego poziomu jak ty. I co sprawiło, że to właśnie ty grałeś, grasz, grałeś w Ekstraklasie i teraz grasz do, na dosyć też wysokim poziomie, a oni są anonimowi w piłce nożnej i nawet nie są z nią związani?
Przyczyn, przyczyn jest pewnie wiele takiego, takiego stanu. Zaczynając od końca, tak co przed chwilą wspominaliśmy, na pewno szczęście w jakimś tam stopniu, właśnie poprzez osobę, która wyciągnęła rękę i pomogła mi w dotarciu na ten poziom, a niewątpliwie taką osobą był Andrzej Iwan, który polecił mnie do Widzewa Łódź i tam zacząłem grę na profesjonalnym poziomie. No ale to, żeby on mógł mnie polecić, musiałem sobie zapracować na jego zdanie o mnie poprzez lata pracy, treningów, wytrwałości. On to widział u mnie, plus wiadomo pewnie i też umiejętności, no, które mu pozwoliły mi wytrwać na poziomie ekstraklasowym tyle lat. Coś musiał we mnie widzieć, żeby, żeby mnie polecić na wyższy poziom. Myślę, że wzięło się to z tego, z mojej wytrwałości, że na każdym treningu, przez to, że będę, byłem, nie wiem, tak jak wcześniej wspominałem, trzynasty, czternasty, piętnasty, na każdym treningu musiałem w stu procentach udowadniać swoją przydatność do drużyny, że zasługuję na miejsce w ogóle w Wiśle, co wyrobiło we mnie nawyk całego, cały ciągłe, ciągłego udoskonalania i tak mi zostało na lata. Myślę, że to było decydujące.
Czyli, czyli najbardziej liczy się wytrwałość w takim czymś, w dążeniu do tego celu.
Myślę, że tak, że ciągłe, ciągłe udoskonalenie swoich, swoich umiejętności, wytrwałość, myślę, że jest decydująca.
Na pewno trenowałeś samemu, często trenowałeś samemu jeszcze podczas swojej kariery, nawet w młodym wieku. I z perspektywy czasu patrząc, czy taka gra samemu z piłką cokolwiek daje, czy może odwrotnie, tylko daje przemęczenie i jak najlepiej właśnie wykorzystać ten czas, kiedy nie ma się kolegów z drużyny, czy w ogóle kogoś do grania.
No oczywiście myślę, że zdecydowanie warto wykorzystywać ten czas, gdy się jest nie na czas poza treningami, nawet właśnie samemu iść na boisko, czy nawet w domu wziąć małą piłeczkę, pożonglować. Myślę, że ciągły kontakt z piłką na pewno, na pewno pozwoli poprawić, poprawić technikę. Sam być może zbyt rzadko to robiłem, ale jak już to robiłem, to nie wiem, po, gdy na przykład w okresie, gdy rzadziej trenowaliśmy, w okresie grudnia czy nie wiem, początkiem stycznia, brałem małą piłeczkę, żonglowałem ją w pokoju, to później przychodząc, przychodząc na trening czułem zdecydowaną poprawę nad kontrolą, kontrolą piłki, więc, więc zdecydowanie, zdecydowanie już taka forma na początek, na początek wystarczy.
Hmm, czyli warto i zawsze warto szukać jakichś dróg rozwoju, nawet jak jest się w domu. No to wtedy tym akcentem zakończymy ten wywiad. E, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że e, to był miło spędzony czas. No i co? I ja żegnam się z moimi widzami. Do zobaczenia za tydzień. I tak samo do zobaczenia, Piotr. Dzięki jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo za zaproszenie i wszystkiego dobrego życzę.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Dzięki, hej. Cześć.